Witam wszystkich hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. W niedzielę po przeróbkach. Tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Dzisiaj niedziela, gołąbki się kąpią właśnie. Jak widać. Sam rozpodałem, nasypałem żarcie. Karmy, tamtym też. Także mam nadzieję, że to dziadostwo zielone już wyłazić nie będzie. Bo tu miałem zadaszone i nie wychodziło, tam było zadaszone, też nie wychodziło, środek nie był zadaszony i wychodziło. No zobaczymy, czy teraz to będzie zielone gówno wychodziło. Wejdziemy do środka. Ostrożnie, tylko muszę szybko muzyczkę wyłączyć. Tu sobie muzyczka gra. Na razie ściszę. O. <clears throat> Tu też ten bok znikł. Ta przedział. Teraz cały. Tu przyjdzie tylko ścianka ażurowa. Z tych dybli taką zrobię, jak tutaj jest. Na środku. Na środku drzwi będą. Znaczy drzwi będą tak jak te moje siedzisko, coś takiego. Takie szerokie jak te. To akurat te pójdą tam. Teraz mierzę od razu, ile one mają. No 95 cm, taki metr. Coś dobiję do tego metr taki zrobię na środku tam. Metr albo zrobię 2 metry, o. Jeszcze jedno takie drzwi zrobię. Zobaczymy, jak będę robił, to tam koncepcja przyjdzie. Na środku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W tamtym boksie było 25 cel, w tym jest 20 cel, razem 45. Samczyków jest chyba tutaj 36, 30, no 36. Także zobaczymy, jak to się zrobi. O, tutaj nie chcę ostrości mi złapać. O, radio gra cały czas. Teraz. Ostatnio miałem taki mały problem z radyjkiem, ale już wszystko jest naprawione. Teraz tutaj mam. To muszę pomalować ogólnie, generalnie. Ale to się pomaluje jak na wiosnę. Nie będę im tam się kręcił teraz, przeszkadza, bo się kąpią. Gołąbki. I tu jest tak, tam zabrałem, to tu dołożyłem i ta woliera jest duża do tych młodziaków, żeby była. Zobaczymy. I teraz tutaj zaraz wjeżdżam. Jak tu zrobię, bo tu jeszcze muszę w środku wymalować. Tak dokładnie, jak tam będę robił tą ściankę, to zanim zrobię ściankę, to wymaluję. Bo ściankę będę robił tu na zewnątrz, tam ją po prostu tylko wniosę i przykręcę w elementach. I później będę chciał tutaj w tym gołębniku zrobić wolierę. Taką dużą pod dach. Wylot taki jak tutaj jest.
I do dołu, znaczy do dołu. Do dołu będzie od zewnątrz, ale ona w środku będzie tak jak tu. Na ruście. Z tego względu, że jak one będą przychodziły, to w chwili konkursu, jak będą przychodziły, to to co sypnę, powiedzmy, ja tam co tam 5 gołębi czy 10 gołębi dosypuję karmy. I te, co się najedzą już, to pójdą na wolierę. A pod wolierę zamykam i te, co dolatują, jedzą z woliery, na wolierze i wchodzą do środka młode, nie? Tak, żeby nie było obżarstwa takiego. I temu te woliery są takie duże z wylotami, bo ogólnie podoba mi się, tak jak tam mi się podoba woliera. Z góry se wchodzą fajnie, nie? Ale to tam może akurat do starych, ale nie do młodych. Moim zdaniem, może się mylę. Także coś tam się zawsze grzebie przy gołąbkach. Tam zaraz muszę wejść, bo tam jak robiłem ten dach, to tam odkręciłem i ta folia mi tam fiko. Muszę ją zaraz tam kawałek klapki wziąć, przybić, przykręcić, żeby to mi nie fikało. Bo nie daj Boże, jakiś gołąbek przyleci i ta folia mi tu go spłoszy, nie? <laughs> Kurka wodna. A coś tam powinno, jakby coś tam ze starych przyleciało. Dwie czteroletnie samice takie fajne straciłem. No to gołębnik otwarty, nie? Jak żyją, no to są gdzieś zamknięte pewnie. <laughs> Bo to nie ma opcji, żeby stary gołąb jakiś tam nie przyleciał. W ogóle. Spóźnić się, rozumiem, to się spóźni, ale żeby w ogóle nie przyszedł gołąb, który fajnie leciał, no to albo nie żyje, albo siedzi w złotej klatce, jak to się mówi, nie? <laughs> Albo był u fryzjera i nie potrafi przylecieć. Innej opcji nie ma. No, także coś tam się zawsze grzebie. Lubię sobie wymyślać, lubię sobie robić przy gołąbkach. One lubią też tam. Ktoś tam mówi, że gołąb przeróbek nie lubi. Nygusy tak mówią. Ci, co nic nie robią, to tak mówią, bo im się nic nie chce. A ja widzę, że tutaj im to nie przeszkadza. Nauczone są, ja wiecznie coś przy gołębiach robię. Także, a teraz mamy taki okres, co te przeróbki się robi, bo wiadomo, w sezonie lotowym robić nie będziemy, nie? Bo wtedy to przeszkadza im. A teraz to jest ten moment, żeby to wszystko porobić, żeby na wiosnę se na to wszystko patrzeć, jak się zrobiło, co się zrobiło. Tyle w temacie. Gołąbki kąpię co tydzień. Tamtym też zaraz wrzucę wodę. I tu tydzień w tydzień kąpią się tam. Nie ma problemu. W zeszłym tygodniu samiczki się nie chciały kąpać, ale później się wykąpały. Tak gdzieś samce. Samcom wdałem wodę i chwilę to potrwało, zanim one weszły. Samiczki dzisiaj pierwsze weszły do wody. Ale się kąpią. Tydzień w tydzień. Zobaczymy, Jak to wyjdzie. Także nie zanudzam. Mówię, nagram, jak to wyszło. Cała wolierka jest i zaraz tutaj zrobiłem sobie. Tu po prostu musi wyschnąć. O, tutaj ta klatka zniknie, bo ta klatka jest tu na razie z tymi królikami. Tam zrobiłem sobie takie, tam będę wrzucał klatki te, jak w sezonie teraz są niepotrzebne, to ja po prostu tam wrzucę, zamykanie będzie i tyle w temacie. To pomaluję i tak, żeby było ładnie. Także nie zanudzam, pozdrawiam, dobry lot.